No i witam z tej strony Hintmon i witam was na kolejnym odcinku z NosTale, tym razem z openingu stu boxów Caligora. Niestety wycięło to z początku filmu, nie wiem czemu, O B S coś się tnie. Ale dobra, nie ma co przedłużać, zapraszam was do oglądania odcinka. Zbierałem około siedem miesięcy boxy, a dokładnie jak widzisz po tytule opening stu boxów Caligora. Mam czterdzieści pięć, pięć tych lepszych i pięćdziesiąt pięć gorszych. Oczywiście liczę na rogi Caligora, jak i pepeki do Blue czy Mnicha. W sumie najbardziej na te, bo Mnicha do siebie, a Blue na sprzedaż. Jak widzisz, mam trochę K K, próbuję znaleźć aktualnie Kruszca, może się uda już znaleźć, jak ten odcinek się pojawi, ale dobra. Otwórzmy i zobaczmy, co poleci. Na początku otwórzmy te gorsze. pięćdziesiąt piór anioła. Weźmy, czekajcie. Yy, <laughs> może kuźwa nie to. O. pięćdziesiąt piór anioła. pięćdziesiąt piór anioła. Ej, sorry. Weźmy, zróbmy tak. To, co może wypaść, czyli mm, piórka. dwa, trzy, siedem. Tutaj. Żeby było widać wszystko, co wypadnie z tego. sto boxów Caligora trochę jest. Mam nadzieję, że opening się spodoba. I dobra. Tak samo tutaj weźmy wszystko. Wywalmy. I dobra, lecimy. Szafir doskonałości, rubin doskonałości. Esencja otchłani. W sumie zapomniałem o tych esencjach. One nie są mega drogie, ale zawsze parka. Zapomniałem kompletnie o nich. Mały topaz, mały dos... Dobra, otwórzmy wszystko. W sumie weźmy tak. Ja nie będę patrzeć też na to. Będę patrzeć tylko na O B S i zobaczymy, co dropnie. Otwórzmy wszystkie i zobaczymy w ostateczności drop. Nie patrzę na to, patrzę na O B S-a. Przez to widać, bo nie patrzę w kamerę. Mam ją na głównym monitorze. Patrzę po prostu, czy boksy się skończyły. Jeszcze chyba z dziesięć zostało, jak dobrze widzę. Nie jestem pewien, bo mam gorszą jakość tutaj pokazaną. Nie, sorry, siedem. I zobaczymy, ile tego wszystkiego dropnie. Liczę oczywiście na rogi Caligora, bo to może być warte sześćdziesiąt siedemdziesiąt K K. Ja liczę, że ze sto K K bym chciał wyjść na plus z tego openingu. Zgaduję, że parę S P już wypadło, siódemek. Może jakieś E Q. Ta zbroja Murakaju jest warta siedem i pół K K najtańsza, więc to też spoko opcja. Ale zobaczymy. Jeszcze chyba tak dziesięć. Taki szybki opening poleciał. Już dwie minuty dopiero trwa, a zbierałem to z osiem miesięcy. I dobra. Mam Von Mucha. sześć P P do mnicha. dziewięćset, sorry. Mam stack yy, tysiąc sto czterdzieści pięć piór. dwanaście, czternaście P P do y, Wara, dwanaście do Samuraja, sześć do mnicha, dwadzieścia jeden do Berka, piętnaście do Glada, sześć do Krusa, trochę Blue Esencji. Tu dwa tytuły, a tu niestety, niestety, ale jeszcze raz powiem niestety, bez rogu Caligora, co smutne sto boksów bez rogu. Tak dupnie mega poszło.
siedem miesięcy zbierania, a mam z tego najbardziej, z czego się cieszę, stąd chyba z P P do Blue. Bo w sumie nic więcej mi tutaj nie daje. Nie wiem, czy tutaj gdzieś da się ulepszać do mnicha. Nie mogę chodzić. Bywa. Czy da się tutaj gdzieś ulepszać, yy, wbijać na P P do mnicha, bym musiał do Northville pójść. To pójdźmy do Northville i wbijmy dwa razy P P do mnicha. I trzy razy do Glada. Zobaczymy, czy coś z tego wpadnie. Oby. No ale i tak dupnie. Bo słabo za to dostanę. Może coś proroka albo D H zejdzie. Zwiast na pewno nie zejdzie. Jakby ktoś chciał zwiasta kupić, to P W. Na pewno będę miał go jeszcze, bo mam jeszcze jednego w P Q. Pierwszą jobę. Więc z tym to nie jest problem żaden. Tytuły dwa, one są chyba po dwa K K sztukę, więc troszeczkę jest. W sumie użyję jednego. Co to robi? Krwawienie, jo? Mm, tak sobie. P P to tego, tego, tego. Do... Boże, Blue będę sprzedawał, więc zawsze parę K więcej. Ale reszta dupnie. Mm, gdzie tu jest mnich? Wbijmy dwa razy mnichowi i Gladowi trzy razy. Liczę, że wbiję. Najlepiej w atak, obu. No, obrona, kuźwa. Ja nie chcę mieć w chuj tanki <laughs> mnicha. piętnaście obrona przy czterdziestu pięciu P P. Jedna trzecia w obronę wleciała. No dawaj atak. Miło, że w ogóle P P wbiło, ale w atak kuźwa dawaj w końcu. O, nare-, ładnie, dobra. Jestem happy z tego P P, co wbiło. Bo wbiło oba P P, dwa ra-, dwie próby i oba wbiły. W tym jeden nareszcie w atak wpadł, kuźwa. Wiem, że najważniejsze są P P powyżej osiemdziesięciu, bo tam już mogą pięć w atak na przykład wlecieć, czyli więcej niż aktualnie mam. Ale bym chciał. A tutaj akurat może w atak wlecieć to pięć, bo tu jest osiemdziesiąt trzy P P. Ostatnio wydałem sto pięćdziesiąt i wleciały dwa razy. Wleciało w obronę trzy i w odporność na wodę trzy. I cyk, jeszcze jedno będzie. Fajnie jakby w atak w pięć wleciało. Tak do stu P P jakby wleciało do trzydziestu ataku, ja bym był mega happy. I tak zgaduję, że to później zamienię. Nie będę robić własnego, tylko sprzedam. Jeszcze kuźwa ćwam, ma, ćma kuźwa mi lata przy mnie. Ale dobra. To na tyle na tym openingu trwającym pięć minut, a zbierałem na niego, mówię, z ponad pół roku. Ale mam nadzieję, że opening się wam spodobał. Tak więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach czy live'ach. Wąćma. Do zobaczenia i bye.